No szczujecie, no bez przerwy szczujecie na tych ludzi.
Ja tu nie chcę przestępców z Bliskiego Wschodu i z Afryki.
Nie można z faktu, że młody,
Prosiłem, żeby mi pan nie przerywał, do cholery. Panie pośle, no czy pan się może uspokoić? To gdzie są te dzieci na Lampedusie?
że dzieci umie...
Gdzie są te dzieci, jeżeli pan nam jakiś cynizm? Albo jest pan niemądry, albo jest pan cyniczny, tak panu powiem.
Ale czy pan nie rozumie, że ta przeprawa, ta przeprawa
Albo jest pan niemądry, albo jest pan cyniczny. Bo ja nie wierzę w to, co słyszę, no.
i się świetnie zintegrowali.
Panie Piotrze, niech pan trzyma standardy dyskusji, bo ja naprawdę nie wytrzymam.
Uchowaj nas, panie, od tej, Boże, od tej integracji.
Był europoseł.
No a pan nie chce integracji.
Panie
A co jeszcze?
Oczywiście, że nie.
Piotrze, jeden i drugi.
Apartheid pan woli?
Panowie, do cholery jasnej,
Ej, ej, pan.
Apartheid?
bądźcie, zachowujcie się jakoś normalnie, no proszę was. Był europoseł Tarczyński na Lampedusie, pokazywał obrazy na żywo, transmisję robił do internetu. Setek, tysięcy po prostu młodych, wysportowanych mężczyzn, którzy przyjechali tylko po to, żeby dojechać między innymi do Niemiec, do Berlina, do Monachium, do, do Kolonii i tak dalej, pobierać socjal i nic kompletnie nie robić, bo im się takie wygodne życie na wysokim socjalu w Europie podoba. Oni nie uciekają przed wojną, przyjeżdżają sami.
Dobra.
To są młodzi ludzie, którzy w większości...
Weźcie swoje składkowe kamery.
Niech mi pan nie przerywa! To są w większości ludzie, którzy nie mają nawet dzieci. Więc niech mi pan bzdur nie opowiada.
Niesamowite.
A ja informacja dla naszych widzów.
Bo to zwykle są dzieci. Ale chcę powiedzieć, za...
Zaraz pan powie. Informacja dla naszych widzów. Widzą...
ale co pan mówi? Nie chcemy, żeby do Europy przyjeżdżali terroryści.
No to co słyszę? To niech pan to
Tylko do Polski.
Mało tego, nie, nie sądzę, żeby ludzie, których tak się strasznie boicie, bo mają inny kolor skóry i wyznają inną religię, mieli najmniejszą chęć przyjechać do Polski, która jest pełna rasistów, których nauczono nienawiści i strachu przed
Konfederacji wytłumaczy, nie mnie, bo ja już swoje wiem.
Jak pan może obrażać
każdym obcym.
Dobra, chwila.
ten wspaniały naród?
Gniazdo tak
Pan Kamiński.
Panie, zastanów się pan. No bo ta
Pan Krystian
Ale
jego koszula nawet
Kamiński.
przecież to był wspaniały naród.
działa na mnie jak płachta na byka.
Ale dam wam przykład, bo moim, moim zięciem,
Wspaniały jest cały czas. Cały czas jest wspaniały.
Można,
moim zięciem jest
Co za człowiek.
można, na, można,
Turek. On wygląda jak Arab. To, czego on się w
można na chwilę.
Coś strasznego.
Warszawie mógł nasłuchać, na szczęście córka nie tłumaczyła, to było straszne.
Obrzydliwa wypowiedź.
Natomiast pojechał na festyn na Mazury i tam był po prostu królem festynu, robiono sobie z nim zdjęcia, sadzano dzieci, bo ten jad, który wy sączycie, jeszcze na te Mazury nie dotarł.
Świetnie.
Bo wy szczujecie na obcych i jest to obrzydliwe.
Tak.
I proponuję, żebyście wzięli swoje drogie kamery i pojechali do tych krajów, z których oni przyjeżdżają i przyjrzeli się tym młodym, wysportowanym i jurnym, jak
Do Monachium.
Tu możemy do Niemiec jechać z tymi kamerami.
kilometrami noszą wodę, bo
Od razu.
Dobra, czekajcie, czekajcie panowie.
nie mają dostępu, jak, jak dzieci
Mogę?
Krystian Kamiński.
umierają z głodu.
To pan, to pan im tam
Krystian Kamiński.
Nie słyszeliście o tym,
studnie wykop, a nie to, żeby tutaj wodę pili.
Krystian. To gdzie są te dzieci na Lampedusie?
że dzieci umierają.
Gdzie są te dzieci, jeżeli pan nam jakiś cynizm? Albo jest pan niemądry, albo jest pan cyniczny, tak panu powiem.
Ale czy pan nie rozumie, że ta przeprawa, ta przeprawa to jest ryzyko życia i normalni ludzie najpierw wysyłają silniejszych, żeby się przeprawili, a potem sprowadzają rodziny.
Albo jest pan niemądry, albo jest pan cyniczny. Bo ja nie wierzę w to, co słyszę, no. Jest ryzyko życia. Dlatego gigantyczne pieniądze, handlarze ludźmi na tym zarabiają, wie pan, gigantyczne pieniądze.
Nie chcecie widzieć tych ludzi, widzicie w nich zwierzęta.
A polityka, polityka, którą dzisiaj proponujecie, proponujecie taką politykę, która nakręca biznes handlem ludzi.
Ale, ale przepraszam, nie, proszę pana, no, importuje się setki tysięcy ludzi do roboty, bo tego chce biznes.
I pan mi mówi o prawach człowieka? Proponujecie politykę, która nakręca po prostu import ludzi. W pontonach, wie pan, w pontonach.
Nie.
Więc ma pan na ustach prawa człowieka, ale polityka, którą Pan proponuje, powoduje to, że większa liczba ludzi będzie ginęła w mo- na Morzu Śródziemnym.
Proszę pana, mówicie o pomaganiu na miejscu, to pomagajmy na miejscu, a nie ma żadnej woli dzielenia się naszym bogactwem.
To jest to. Krystian Kamiński.
Ależ oczywiście.
Nie, pan proponuje
Może...
Niech pan prześledzi działanie Caritasu na przykład.
politykę, pan, pan Piotr Ikonowicz proponuje politykę, przez którą jeszcze większa liczba tych migrantów będzie ginęła.
Ale oni tu nie chcą przyjechać.
Próbują, ale chcą, bo ich płacą gigantyczne pieniądze, żeby mafie ich po prostu przerzucały handlarze ludzi.
Nie, nie chcą. Absolutnie nie ma woli, żadna kolejka się nie ustawia do Polski.
Oczywiście. Krystian Kamiński, trzeba się zamknąć,
Można na chwilę.
To nie jest żadna ziemia obiecana.
zamknąć Europę w końcu.
A ja, no dobra,
Można chwilę, chociaż,
Bo to dotyczy mojego
okej, no.
chociaż powiem jakieś pierwsze.
bezpieczeństwa i każdego. Jak pan chce być ofiarą zamachu, to niech pan będzie ofiarą zamachu.
Okej, no pan się, pan się nauczył bać i nienawidzieć, a ja się nie nauczyłem.
Ja nie chcę. Ja kocham ludzi i przede wszystkim chcę, żeby Europejczycy byli bezpieczni.
Ja kocham ludzi i pomagam całe życie ludziom i nie, nie dzielę ludzi na lepszych białych i gorszych ciemnoskórych.
To dobra. Krystian Kamiński proponuje, żeby...
A jak pan nazwał Polaków?
Mogę,
Proponuje, żeby Piotr
No
Przed chwilą.
Ikonowicz...
No jak pan nazwał?
niestety, ja powiedziałem, co było na Mazurach.
I pan będziesz takie banialuki nam.
Na Mazurach jeszcze nie dotarł ten jad, ale
Daj pan spokój.
Piotr Ikonowicz, Krystian Kamiński.
sączycie jad w ludzkie dusze. My byliśmy...
że zostaną relokowani do Polski, ale dostaną pieniądze tutaj, podobne dostaną jak w Niemczech czy gdziekolwiek indziej.
Znaczy to jest to, o czym mówił pan Ikonowicz, że oni nie przyjadą do Polski.
No to jest...
Właśnie przyjadą, bo pakt migracyjny przewiduje ujednolicenie poziomu życia.
No oczywiście, że przyjadą, zostaną siłą relokowani, no.
Dostaną taki sam socjal w Polsce, jak też w Berlinie.
No.
Ja bardzo pana
Więc
I co my potem z
przepraszam,
niech mi pan znowu...
tymi ludźmi
ale w Polsce
Panie
mamy zrobić?
nie ma żadnego socjalu, o którym w ogóle można by
Piotrze, ja
A mogę,
Ja w
już, ja po
wspomnieć.
pakcie
mogę w tym temacie?
prostu, ja, ja, ja panu wyciszę mikrofon, bo pan nie daje jednego zdania normalnie powiedzieć.
migracyjnym jest zapisane.
No nie wiem, po co pan przyszedł, żeby zaburzać program, czy pan chce dyskutować z nami?
A, mo
A jak pan chce, to ja wyjdę, nie ma problemu.
No nie, no ja chcę, żeby pan dyskutował na poziomie, no.
a mogę ja jedno zdanie?
Pakt migracyjny przewiduje ujednolicenie właśnie socjalu. Dzisiaj nie ma tego znaku równości, ale jak pakt wejdzie w życie, to będzie. Tyle samo dostanie ten Afgańczyk w Warszawie, ile w Berlinie. To dlaczego ma wyjeżdżać z Warszawy?
Mogę jedno zdanie w tym temacie?
Proszę.
Jedno zdanie do pana Ikonowicza. Panie Piotrze, załóżmy taką jedną rzecz, że ci ludzie przyjeżdżają do Polski jako obowiązkowa relokacja. Niech mi pan odpowie taką jedną rzecz. Przecież z pana punktu widzenia, czyli z lewackiego punktu widzenia, ci ludzie są pozbawieni swojej wolności. Przecież oni przyjadą do nas, ale już pan, ale już panu powiem, przyjeżdżają do Polski i, nie, i są pozbawieni prawa poruszania się po strefie Schengen.
Absolutna zgoda.
Dlaczego?
Proszę pana, ja uważam i ciągle mam nadzieję, gdyby pan mi pozwolił.
To nie ma co uważać, to jest po prostu bezczelna polityka Niemców, którzy chcą się pozbyć problemu.
Ja chcę powiedzieć, ja chcę powiedzieć, że ja mam nadzieję, że te wartości, które legły u podstaw powstania Unii Europejskiej, a więc między innymi humanizm i prawa człowieka, zostaną przy tej tak zwanej relokacji uwzględnione.
No. I, że, i dziwię się, że pan tego nie dostrzega.
Bo ja nie jestem taki jak wy. Ja jestem zupełnie inny.
Nie, niech pan kontynuuje, bo jeszcze
Ale to
Ja jestem
P S L czeka.
prawda, to prawda. Pan,
humanistą, a nie rasistą.
P S L czeka, proszę
człowiek, który no, nie lubi
Jestem
kontynuować.
Polski.
humanistą, a nie rasistą. Natomiast ja nie chcę tutaj wielkiego napływu.
Pan Ikonowicz z nami rozmawia, jakby był na spotkaniu z gimnazjalistami.
Boże, ty widzisz, nie grzmi.
Próbuje nam wmówić, próbuje, próbuje nam wmówić, że wszyscy w Afganistanie, czy my tak pojmujemy to, czy wszyscy na Bliskim Wschodzie i w Afryce to terroryści.
Na szczęście gimnazjaliści są lepsi.
A tak nie jest, bo tam też żyją normalni, prawi i sprawiedliwi i uczciwi ludzie.
Nawet większość jest normalna i prawa.
Problem w tym, że ci, którzy tymi pontonami nielegalnie dobijają do wybrzeży Europy, wśród nich jest masa, jak nie większość, nierobów, złodziei i gwałcicieli.
Przeciwko współpracy kadecji z A F D.
Oni wolą, żeby prawica nie rosła w siłę kosztem bezpieczeństwa swoich obywateli.
A pan cynicznie gra kwestią migracji i próbuje nam wmówić, że ci, co nielegalnie dobijają do wybrzeży Europy, to są wykształceni inżynierowie, którzy na kontraktach będą tu pracować.
Nie, nie, bzdura, to są nędzarze, to są biedni ludzie, którzy zaznali prawdziwego głodu.
I przestępcy! I przestępcy, panie Piotrze.
Ale wie pan, no bo jak wszyscy biedni to przestępcy, to pan przeczyta Wiktora Hugo, powieść Nędznicy, może panu się coś, klapka jakaś otworzy.
To z czego zapłacili ten haracz? Niech pan mnie posłucha teraz. Pan Piotr Ikonowicz tak. powiedział, że nie można wbrew ich woli, jak zwierzęta w wagonach odsyłać ich do rodzimych ojczyzn. Jeżeli...
Nie, że do Polski nie wolno ich przywozić.
Niech mnie pan posłucha.
No powtarza pan nie moje słowa.
Jeżeli, jeżeli oni wbrew naszej woli, nielegalnie przyjechali do Europy, bez prawa pobytu, bez wizy, to czy my nie mamy prawa ich deportować? Czy to nie jest nasze prawo i święty obowiązek właśnie, żeby ich deportować?
Wie pan,
Nie do
Jakby mógł...
okej, okej, dobra.
pana było to pytanie, no. Ja...
Można... Koniec, żadnej pomocy, proszę bardzo. Pracujesz, masz, nie pracujesz, to jak pan poseł powiedział, wynocha z mojego, z naszego kraju, bo było jako tako bezpiecznie. Skąd pan policjantów weźmie, jak tyle etatów w policji brakuje i teraz co się dzieje? No my jesteśmy w naszym kraju, zostawmy i teraz nie dziwię się, że śladu po P Z P R-ze i S L D nie ma. Tyle, panie Piotrze. Byliśmy kolegami z sejmowej ławy w dziesiątej kadencji. Ale to już było.
Przewiduję, że pan mi nic mądrego nie powie, no bo po tym, co ja, co ja, co, co ja, co ja...
A okej, jak pan nie chce, to nie. A to jest niesamowite, ile w panu jest zwykłego, prostego chama, no.
Co, proszę pana, ja powiem taką jedną rzecz.
To jest coś niebywałego, no.
Czasami, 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 gdy, gdybym wszedł w...
Ile razy pan mnie obraził w czasie tej rozmowy, to ja już przestałem liczyć, no. Ja jestem humanistą i nie, jak będzie mnie pan nazywał czerwoną świnią, to nie będę miał życzenia z panem rozmawiać.
Ja nie powiem, ja nie powiem, ja, pan, ja pana nawet nie nazywałem.
Przepraszam, ale tak, pan, pan z Konfederacji nie nazwał pana czerwoną świnią.
Tylko że ja powiem znać Zatokę Czerwonych Świń.
Yy...
No, bo tak się pewne.
No ale proszę pana, ja nie byłem nigdy w Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Polska Zjednoczona Partia Robotnicza
Ale pan wie o,
Słuchajcie, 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 po pierwsze to ja nie chcę, żeby ktokolwiek kogo obrażał w tym studiu.
wsadzała mnie do więzienia za walkę o wolność słowa.
Chciałbym, żeby jakieś standardy tej dyskusji były też trzymane, czyli można sobie, jest interakcja między nami, ad vocem, można się wtrącać, ale nie na zasadzie ja nie mogę zdania wypowiedzieć, bo pan mi ciągle przerywa. Kłócicie się między sobą non-stop.
Ale wy mi też przerywaliście, a was jest trze- czterech, a ja jeden.
Yy, obrażacie się co, co, co któreś zdanie.
Jest czterech na jednego, widział pan.
Nie ma czterech na jednego.
Jak to? No, rasistowskie wypowiedzi wygłosili wszyscy po kolei.
Po prostu jest... No i teraz pan
A ja
jaki rasizm?
nas... Dobra, panie Piotrze,
walczyłem z rasizmem sam.
W którym momencie był rasistowski?
to, to tak, pan nas obraża. Pan jest cynikiem po prostu. Jak pan mnie nazywa rasistą, to ja powiem, że pan jest cynikiem, bo pan wie, że ja nie jestem rasistą, ale pan ma gdzieś po prostu nasze bezpieczeństwo.
No ale wygłasza pan rasistowskie poglądy, widocznie pod publikę, nie wiem.
Nie, nie wygłaszam. Pan ma nie, nie po publikę. Ja tu nie chcę przestępców z Bliskiego Wschodu i z Afryki.
No szczujecie, no bez przerwy szczujecie na tych ludzi. Nie można z faktu, że młody...
Prosiłem, żeby mi pan nie przerywał do cholery. Panie pośle, no czy pan się może uspokoić? Proszę o kulturę dyskusji.
Ja jestem spokojny.
Pan mnie nazywa rasistą. Pan jest cynikiem i kłamcą. Bo pan wie, że ci ludzie mordują i gwałcą, a jednocześnie pan chce ich tu wpuszczać.
Ale tym pan mówi ci ludzie, czyli pan z jednego przypadku uogólnia, że wszyscy Afgańczycy, Ale proszę pana, większość tych ludzi to są ludzie porządnie, ciężko pracujący i pan o tym wie.
A pan się o swoją rodzinę nie martwi na przykład? Przecież pana też może dotknąć to przestępstwo. To nie jest jeden Przypadek, człowieku. Nie.
A cynicznie pan, a cynicznie pan ich, a cynicznie pan uogólnia ten przypadek na całe narody.
To czemu pan do Szwecji nie pojedzie? Do tej... Nie mówię cynicznie. Ja ich tu nie chcę.
I to jest dopiero cynizm.
Nie, to nie jest cynizm, bo ci, którzy chcą tu przyjechać, dostają się legalnie, rozumie pan? Mają kontrakty, pracują, budują naszą gospodarkę i budują naszą P K B.
Proszę pana, ludzie, którzy przymierają głodem.
A ci, co chcą nielegalnie, kradną i są przestępcami, oni są z tych, którzy przyjechali po prostu na pontonach.
Matko, co za prymitywne myślenie. Co za kompletnie ignoranckie, prymitywne myślenie.
Nie, pan ma prymitywne myślenie.
Pan naprawdę nie rozumie, co to jest prawdziwe.
Pan ma prymitywne. Ja się dziwię, że człowiek starszy ode mnie z takim doświadczeniem opowiada takie bzdury po prostu. To pan, pan prymityw, prymitywny sposób myślenia reprezentuje.
Bo ja próbuję panu powiedzieć, że na świecie istnieje.
Pan, pan, a nie ja.